Witam na kanale Osiągalna Sylwetka, z tej strony trener Rafał Ron. Muszę troszkę kroków sobie porobić, żeby trochę poddychać świeżym powietrzem, bo dzisiaj mam dzień nietreningowy. I tak już taka mnie zamułka łapała, więc postanowiłem się przejść. I tak sobie właśnie myślę, taka, taką miałem refleksję, że zobaczcie, wiele osób chce się odchudzać. No, może nawet każdy miał w życiu takie coś, że chciał się odchudzać, tylko jakby nie wiedział, z czym to się wiąże. Bo człowiek tak jak nie siedzi w sporcie, jest takim zwykłym Kowalskim, to mówi, no to będę mniej jadł, żeby się odchudzić. A nie wie, jak to będzie wyglądać na końcu. I to szczególnie pewnie dziewczyny, bo ja znam takie przypadki i widziałem na własne oczy dziewczyny, które katowały się, katowały tak naprawdę. I potem ich wygląd to był taki bardzo mocno wyniszczony, taki naprawdę z-, zapadłe wszystko. One były, to nie było, to było takie wyniszczające odchudzanie. Ja widziałem takie dziewczyny. I to nie miało nic wspólnego właśnie z jakimś takim zdrowym podejściem. A właśnie wiele osób błędnie myśląc, na czym polega, powiedzmy, obniżanie wagi ciała, no katuje się po prostu. I tak sobie właśnie myślałem dzisiaj, że zobaczcie, kto, jeżeli chodzi o sporty, jeżeli chodzi o sport, w sporcie, kto ma najlepszą sylwetkę? Albo kto na sobie przerabia te okresy, znaczy inaczej, kto sobą prezentuje jakby taką najbardziej odtłuszczoną sylwetkę? No przede wszystkim ja bym tutaj podał takie dwie grupy sportowców. No i jedną to, to są, wiadomo, kulturyści, którzy zawsze na zawodach właśnie muszą prezentować tą sylwetkę odtłuszczoną. Więc oni to na sobie pokazują, że ta metoda kulturystyczna no jest po prostu zawsze się sprawdza. Bo zawodnik zawsze się dotnie, oczywiście lepiej gorzej, ale to mówimy o takich niuansach niedostępnych dla zwykłego Kowalskiego. Ale czyli można powiedzieć, że kulturysta, sylwetkowiec zawsze się dotnie, zawsze ma niski poziom i wie, jak to zrobić. Więc ta metoda kulturystyczna zawsze się sprawdzi. Natomiast jeszcze bym podał taką drugą grupę osób, To bym podał sprinterów. Sprinterzy też mają niski poziom tkanki tłuszczowej przy zachowaniu fajnej masy mięśniowej. Tacy naprawdę dobrzy sprinterzy yy, mają fajne sylwetki właśnie z tego względu, no, że ich trening można porównać do takiego interwału, gdzie te mięśnie muszą mieć tą swoją eksplozywność, czyli jest ten bodziec, oczywiście na tym poziomie yy, powiedzmy sprintu, ale jakiś tam bodziec jest, tak? No i jest to spalanie tłuszczu zwiększone, jest ten metabolizm, więc tutaj sprinty też pokazują, że da się. I teraz, i teraz skoro my wiemy, że metoda kulturystyczna jest, zawsze się sprawdzi, jest najbardziej skuteczna, ja bym powiedział, że nawet jest, metoda kulturystyczna jest jedyną słuszną metodą do uzyskiwania odtłuszczonej sylwetki, to ja nie rozumiem, dlaczego ludzie szukają jakichś takich udziwnień, jakichś takich różnych dziwnych sposobów, jak odtłuścić sylwetkę. Skoro metoda kulturystyczna jest znana od wielu lat, jest jasna, prosta, to nie jest tajemna wiedza i zawsze się sprawdza. I kulturyści zawsze są odtłuszczeni. Oczywiście ja, ja rozumiem ten przeskok, że tutaj mamy, ja mówię jakby o tym, co, co Kowalski może osiągnąć, a co kulturysta osiąga. To jest no duży przeskok, ale, ale sama metoda, to metoda kulturystyczna zawsze, zawsze się sprawdza. Jeżeli ktokolwiek z was myśli sobie o odtłuszczonej sylwetce, no to i chciałby takie coś osiągnąć, no to jakby pierwszym pomysłem na to, jak osiągnąć odtłuszczoną sylwetkę, no to powinna być metoda kulturystyczna. Oczywiście ja teraz nie będę omawiał, na czym polega metoda kulturystyczna, mówię to w takim nawiasie. Wszystko to, co sprawia, że ci kulturyści są docięci, to nazwijmy to na razie na nasze potrzeby metodą kulturystyczną. I teraz właśnie chodzi o to, że jeżeli ktokolwiek myśli, że chciałby się odtłuścić z zachowaniem masy mięśniowej, bo to jest mega ważne, zachowanie masy mięśniowej, to to jest must have. Wejście w ten proces metodą kulturystyczną. I nic lepszego na świecie wśród ludzi nikt nie wymyślił, jak odtłuścić ładnie sylwetkę z zachowaniem masy mięśniowej.
Więc taka refleksja mi dzisiaj się nasunęła. Natomiast co do samej metody kulturystycznej, to tylko tak nawiążę. Zobaczcie, w kulturystyce, yy, tak bardziej od strony treningu będę mówił, no to się stosuje tę, powiedzmy, mm, czym tak najbardziej się jakby, jak widzimy trenujących kulturystów, to, to co tak najbardziej widać? No, zwiększoną ilość powtórzeń, tak? Powiedzmy w zakresie, nie wiem, dziesięć piętnaście powtórzeń, czyli ten ciężar pozwala na wykonanie takiej liczby. Czyli jak widzimy kulturystę, no to on tak trenuje. A jak widzimy trójboistę, no to widzimy tam powiedzmy one rep max, dwójki, trójki, jeżeli chodzi o powtórzenia. No i to jest taka metoda trójbojowa, jak trójboiści ćwiczą, no to oni tak robią. No ale też widzimy, powiedzmy, taką metodę bardzo mm, o zwiększonej intensyfikacji. Czyli jest jeszcze mniejszy ciężar niż jak ćwiczą kulturyści i jeszcze większa ilość powtórzeń na czas, na tempo. To co to jest za metoda? To jest metoda crossfitowa. No i teraz jak e, wiemy o tym, to ja jestem zdania, że właśnie metoda kulturystyczna też powinna czerpać odnośnie, ja mówię do treningu, z tych właśnie e, takich dwóch sportów, jak właśnie crossfit i trójbój siłowy. A to dlatego, że na przykład kiedy jesteśmy w okresie e, budowania szczególnie masy mięśniowej, no to warto sobie troszkę więcej z tego trójboju wziąć. Czyli może nie konkretnie te robić trzy repy, ale powiedzmy w tym zakresie, który ja przeważnie proponuję, to jest te siedem, dziewięć, ale z dużym ciężarem, tak? Więc yy, tą metodę sobie zaaplikować z trójboju, albo na przykład metodę pięć razy pięć. Teraz ja ją mam na przykład w swoim planie treningowym. Mam pięć razy pięć. To też jest z trójboju. Ale z drugiej strony, no też trzeba aplikować trochę z crossfitu. I na przykład mm, zrobić sobie na przykład e, wypychanie na platformie nogami.
Co ja preferuję? Robić sobie od trzydziestu albo od dwudziestu do czterdziestu powtórzeń w tym zakresie. No tak jakby na czas ta metoda. Albo na przykład robić martwe ciągi z małym ciężarem. Martwe ciągi, ale na tempo. Jako rozgrzewka dynamiczna, to się świetnie sprawdza. To naprawdę się świetnie sprawdza. I przecież ja zaaplikowałem metodę crossfitową do turbo cardio, gdzie wykonujesz dwa ćwiczenia bez żadnych przerw, z dużą ilością powtórzeń i potem dopiero wskakujesz na bieżnię. No to to jest metoda skompilowana też właśnie z crossfitu. I właśnie chodzi o to, że żeby właśnie mieć w swoim arsenale te właśnie elementy i trójboju, i mieć elementy crossfitu. Wtedy ta metoda kulturystyczna jest bardziej bogata. I mi się wydaje, jestem przekonany, że wtedy się lepiej rozwijasz jako kulturysta. Bo dajmy sobie taki przykład, kiedy powiedzmy król kulturystyki, Ronnie Coleman, on aplikował te metody z trójboju, powiedzmy, siłowe, ale jakby nie dostosował, z całym szacunkiem do Ronniego Colemana, ale nie dostosował, jakby to powiedzieć, do kulturystyki. No wtedy też były inne czasy, to ta kulturystyka też się rozwijała, dzisiaj wiemy więcej. Czyli Ronnie miał bardzo duże ciężary, ale na bardzo małą ilość powtórzeń. Gdyby on zwiększ-, zmniejszył ciężar trochę, ale zwiększył ilość powtórzeń, ja podejrzewam, że on by nie miał tych kontuzji. Bo zobaczcie, w tym samym czasie Jay Cutler, on obracał się w zakresach dziesięć dwanaście, osiem dwanaście. On żadnej kontuzji większej nie miał. To już coś mówi. Więc jakby jeżeli dostosowujemy sobie elementy, czy to z trójboju, czy z crossfitu, to to musi być dostosowane właśnie do naszej dziedziny sportu, do kulturystyki. Więc to nie może być takie jeden do jed-, do jednego takie tępe przełożenie, tylko to musi być właśnie inteligentne takie dostosowanie.
Dlatego ja jestem y, też fanem i propagatorem tego właśnie, żeby pewne elementy z trójboju siłowego i pewne elementy z crossfitu już przefiltrowane przez metodę kulturystyczną mieć w swoim planie, w swoim arsenale. I wtedy to się fajnie sprawdza. Więc takie to refleksje dzisiaj mnie ogarniały, <laughs> jak sobie myślałem nad naszą dziedziną sportu. Powiedzcie w komentarzach, co wy na ten temat myślicie, jeżeli chodzi właśnie o podejście do kulturystyki. Jakie wy macie przemyślenia? Może się ciekawe w komentarzach ciekawa dyskusja rozwinąć. Ja zapraszam na moje media społecznościowe, na stronę w w w kropka osiągalna sylwetka kropka e u. Rafał Ron, niech moc będzie z wami.